To nie moja sprawka, ale sądzę, że komiksy w środku są nienaruszone. Jest to dosyć pokaźnie zapakowana paczuszka. Nowości stycznia. Witajcie na kanale Komiksomania. Otwieramy, zaglądamy. I są komiksy, które ukazały się dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dwie nowości, świeżynki, a mianowicie Batman Łowy i X-Men Pieśń Egzekutora. Bardzo wyczekiwana przez wielu fanów, w tym i przeze mnie. Od tego, co Egmont wydaje z mutantami, czyli punkty zwrotne prezentujące przełomowe momenty z historii życia właśnie mutantów Charlesa Xaviera, X-Meni. I tu jest wielka historia Pieśń Egzekutora, która rozlała się na różne serie poświęcone mutantom, między innymi X-Men, Uncanny X-Men, X-Factor i X-Force. I jeszcze tutaj widzimy, że jest jeszcze dodatkowy zeszyt stryfę. I zobaczcie, no tutaj ten tył tutaj dużo mówi, bo mamy Cable'a, mamy ranionego Charlesa Xaviera, był zamach na jego życie i kto by się spodziewał, nie? Że Cable postrzeli Charlesa, a tutaj dojdzie do dosłownie bratobójczej walki, gdzie X-Men, X-Factor, X-Force będą toczyć przeróżne bitwy. Będziemy mieli tutaj co czytać i co oglądać, bo jest masa tutaj epickich pojedynków. Chociażby zobaczmy, zacznijmy od rysunków, bo Greg Capullo, doskonale nam znany, Andy Kubert, Jea Lee, tutaj będzie kosmos i chociażby scenarzyści Peter David, Scott Lobdell, Nicieza, no jest jeszcze oczywiście tutaj wiele więcej tych nazwisk. Postaci X-Men stworzyli Stan Lee i Jack Kirby. Tak jak mówiłem, komiks dwudziestego drugiego stycznia. Ja otworzyłem to dwudziestego drugiego stycznia, także zobaczcie, parę dni do tyłu. I zapewne każdy, kto chciał mieć ten komiks, już go ma. Jest tutaj wprowadzenie, co było wcześniej. A tutaj już jest wstęp, czyli też coś fajnego od Fabiana Nicieza, czyli jednego ze scenarzystów. Zapewne on tutaj pisze wszystko, co jest pięć, ale to jest z dziewięćdziesiątego czwartego roku, te, czyli też takie bardzo wiekowe. Ciekawe, jakby to wyglądało dzisiaj. I jest ta okładka tutaj właśnie z, z tego miejsca. Mamy tutaj trzysta sześćdziesiąt osiem stron w kolorze, oczywiście jest tutaj standardowy format, kredowy papier i cofamy się do lat dziewięćdziesiątych. Zaczyna się wszystko tutaj. Pamiętam te kadry, pamiętam tamte strony. Będzie co czytać. Jest tutaj Cable, właśnie tutaj jest postrzelenie naszego Charlesa i zaczyna się cała ta wielka zadyma. Zobaczcie, tutaj już widać rysunki Lee. Tak.
To jest Lee i tutaj Charles Xavier. No bardzo szybko to poszło, jeden zeszyt, ale nie kojarzę tych kadrów, więc tutaj mogły być różne cięcia. Wiem już, że będę miał trochę do roboty, będę miał co oglądać, będę miał co porównywać. Ja bardzo lubię te porównania i będę tutaj wszystko strona po stronie przeglądał, bo jak... O, zobaczcie, jest ta okładka. Tutaj tylko logo T M Semic i to jest dosłownie to. Część trzecia, no wiadomo, tu były te polskie nasze wklejki. <laughs> Zobaczycie to za jakiś czas, przyjdę z tym, będzie co oglądać, także nie zapomnij zostawić suba i zaglądaj oczywiście na kanał, żeby tego nie przegapić. O, jest jeszcze jeden tutaj, mister Sinister. Nie chciałbym tu też za dużo pokazywać, bo no żal zdradzić trochę niektórych rzeczy. Tutaj naprawdę dużo się dzieje. O, zobaczcie, walka jest tutaj. Havok walczy z Cannonballem, jeśli dobrze pamiętam, Wolverine także. No i oczywiście wszyscy, dosłownie to jest jedna wielka bitka. Dużo się dzieje. Fani mutantów, fani akcji tutaj się odnajdą. Każdy dosłownie fan Marvela i fan wychowany na T M Semikach tutaj ma obowiązkową pozycję dla siebie. Tutaj, o, to jest mega. Tutaj co się wydarzy i potem te kanały i te rysunki, tak. To było to. Doskonale to pamiętam z tamtych czasów. Ciekawe, ile tutaj rzeczy wyleciało nam z tego komiksu, ile tutaj jest rzeczy nowych. Z tego, co czytałem, jest tu tylko jeden nowy zeszyt właśnie ze Strife'em, ale jestem też przekonany święcie, że będą tutaj takie bajery, których prędzej nie widzieliśmy. O, na przykład to. No nie kojarzę, więc możliwe, że źle odczytałem. I dodatki, dobra. Nie pokazujmy za wiele tutaj z fabuły, bo nie chciałem też zdradzić jakiegoś zakończenia czy coś. Tu jest jeszcze jedna strona pod spodem z galerii. O, to pamiętam też. Marvel Poster Magazine od T M Semic. To było tam. Doskonale to znam i pamiętam. O, tu jeszcze coś jest. To już jakiś dodruk. No to tak. Popatrzcie sobie, co tu jest. Świetne opisy postaci. W tym komiksie zwrotów akcji nie brakuje. Tu się naprawdę dużo dzieje. Ci, co znają tą historię, no nie będą zaskoczeni. Stryfę naprawdę mocno zamiesza. Będą różne sojusze. Dużo będzie się działo. Młodzi mutanci, starsi mutanci, doświadczeni i ci tacy wychodzący zza kurtyny. Będzie naprawdę się działo. Sporo fajnych rzeczy widziałem. Tego nie było w T M Semic. Karty kolekcjonerskie, które były dodawane do poszczególnych zeszytów. Świetny bajer.
To jeszcze ten super czas z mutantami, bardzo go miło wspominam. Także za jakiś czas przyjdę, może za tydzień albo za dwa i sobie to zestawimy z tym, co wydał T M Semic. Były to trzy zeszytówki, od razu powiem, i jeden Mega Marvel, taki crossover wydawniczy. Co tu mógłbym jeszcze powiedzieć? Ten komiks po prostu musisz mieć. Drugim komiksem i przede wszystkim dla mnie jest to komiks, którego się nie spodziewałem, nie tylko ja, bo gdzieś tam Egmont wyskoczył z nim jakby z kapelusza. Dostaliśmy zapowiedź komiksu Batman Łowy. Nikt się raczej tego komiksu nie spodziewał. Komiks, który jest zbudowany na zeszytach Legends of the Dark Knight. Gdzie to jest? O, tutaj mamy Legends of the Dark Knight, numery jedenaście do piętnastu oraz sto trzydzieści siedem do sto czterdzieści jeden. Zawiera albumy Prey i Terror, czyli dwa story arki z przygodami Batmana, który zmierzy się właśnie tutaj przede wszystkim z Hugo Strange'em. Komiks nie jest jakiś mega gruby, ma dwieście pięćdziesiąt stron. O, to mi się tutaj mega podoba. Logo D C, takie te klasyczne z lat dziewięćdziesiątych, które my tu właśnie znamy z T M Semic. No, co by tu dużo mówić. To jest też nowość na naszym rynku. Nie wiem, co to jest, czy to tak miało być, czy po prostu... Aha, chyba tak miało być, dobra. Chciałem już tutaj popsioczyć. Tutaj Doug Moench pisze i Paul Gulacy rysuje. Bardzo charakterystyczny, nie idzie pomylić go z nikim innym. Ja go kojarzę też z dziewięćdziesiątego szóstego roku, gdy wychodził Batman versus Predator właśnie od T M Semic, drugie ich spotkanie, wydanie specjalne, oczywiście wakacje, kiosk, do którego pędziłem rowerem. Doskonale pamiętam. O, i okładka też z T M Semic, no super sprawa. Z dziewięćdziesiątego drugiego roku, jeśli dobrze pamiętam. To była też historia indiańskimi duchami. Fantastyczna rzecz, bardzo dobrze narysowana przede wszystkim, bo tam Norm Breyfogle tworzył, a okładka była właśnie spray, no coś genialnego. I tutaj Paul Gulacy rysuje, nad tego nie widziałem. No jest. Szkoda, że nie ma wprowadzenia tak jak z X-Menami, na pewno by się tutaj przydało. Jesteśmy w Legendach Mrocznego Rycerza i tak jak mówiłem, zeszyty jedenaście do dziesięć. Co mamy jeszcze? Bo tu warto o tym wspomnieć, warto wspomnieć o tym tutaj Batmanie. Szkoda, że to nie jest D C Deluxe. Tu by się przydał Deluxe, bo by do siebie to pasowało, ale z drugiej strony mamy jeszcze Batman Knightfall. Czemu Knightfall pokazuję? Bo tu mamy zeszyty z Venomem. Dokładnie Batman Legends of the Dark Knight szesnaście dwadzieścia. szesnaście dwadzieścia, a tu jest od jedenaście do piętnastu, czyli Venom, Batman Venom był po tym właśnie tomiku. A tutaj mam Batman Gothic, tu były zeszyty sześć do dziesięć, czyli poprzedzające. Można już sobie tutaj ułożyć chronologię.
Z legendami Mrocznego Rycerza. Oczywiście tu jest Batman Venom. Warto to zapamiętać. Mroczna i bardzo wciągająca opowieść o Batmanie zwalczającym narkotyk. A tutaj Gotyk, no szczerze powiem wam, nie pamiętam za bardzo, dawno, dawno temu to czytałem, ale też była to klimatyczna i przyjemna lektura. Brakuje do pełni szczęścia jeszcze zeszytów jeden pięć. Batman Szaman, może się Egmont zdecyduje, tylko że teraz byłby krótki, ale można by dodać jeszcze inne pięć zeszytów i na pewno byłoby w czym wybierać, bo T M Semic na przykład wydawał nam sporo, sporo, może nie tak sporo, ile byśmy chcieli, ale było naprawdę tych zeszytów trochę, choćby Batman pięćdziesiąty numer, od razu wam powiem, to był też pięćdziesiąty numer Batman Legends of the Dark Knight, pierwsze spo-, spotkanie Batmana z Jokerem, wtedy pisane, no wiadomo, inne lata, też później to już przepisywano na nowo, ale na pewno można by było złożyć taki dwustupięćdziesięciostronicowy komiks jak ten, dodać nam te zeszyty z Szaman i jeszcze jakieś inne historie. O kurczę, mocno się tutaj zaczyna od akcji. O kur, część pierwsza <laughs> od razu, mamy Łowy, Batman Prey, tak. Jest ten charakterystyczny właśnie Paul Gulacy. Nie wszystkim on pasuje, ale ja mam sentyment, tak jak powiedziałem wam. dziewięćdziesiąty szósty rok, wakacje, w kiosku widzę komiks Batman versus Predator i jestem już wciągnięty na maksa. Zasuwam przez to miasto, lecę do domu i następnie z powrotem już po swojego świętego Grala z tamtego czasu. Tutaj oczywiście też tych kolorów nie brakuje, takich, że tak powiem, trochę pstrokatych, ale takie to były lata. No to tak dziwnie to jest narysowane. Tutaj by się przydała jakaś nawijka na temat właśnie jak to jest stworzone, bo jakoś tak kalko. Nie wiem, nie wiem co o tym powiedzieć. Tutaj mamy tak jakby normalnie narysowane, a tutaj jakoś tak skliszowane. Tutaj głównym przestępcą, głównym złolem jest Hugo Strange. Batman będzie musiał stanąć przeciwko niemu. Przy okazji no jeszcze jest Nocny Łowca i nie kto inny jak Strach na wróble, Jonathan Crane. Ale czy Batman będzie musiał walczyć z nimi sam na sam, gdy jeszcze może mocno zamieszać Catwoman? Ale tutaj są dwie historie, więc mamy dwa story arki do przetrawienia, do przejścia. Jak ktoś lubi bardzo klasyczne historie z Mrocznym Rycerzem, takie wczesne lata dziewięćdziesiąte, bo komiksy oczywiście te z Legends of the Dark Knight zaczęły powstawać po kryzysie na Nieskończonych Ziemiach, czyli w tym okresie, który na przykład no ja bardzo lubię, więc jestem tutaj w pełni kupiony już z samą ideą wydania tych tytułów. O, właśnie tutaj wspomniany Strach na wróble. Bardzo fajnie to wygląda, tutaj już widzimy jakaś taka historia wspominek Jonathana Crane'a. Będzie w co się wkręcać. I Catwoman.
Czy chęć napełnienia kieszeń będzie silniejsza niż zrobienie czegoś dobrego? W tym przypadku wiadomo, trzeba pomóc Batmanowi. Bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście no, najpierw pobijmy się, a potem idźmy walczyć ze złolami. Już nie chcę tutaj pokazywać za dużo. Ojej, faktycznie nie ma tej galerii. Przejrzałem tutaj, zajrzałem. No niestety nic nie dostaliśmy więcej niż taki oto tomik, który na zakończenie nie ma żadnego bonusu. Szkoda. Szkoda, że nie ma tutaj też wprowadzenia, ale bardzo mnie cieszy, że to się tutaj ukazało, że mamy ten komiks w zbiorach. Dwa komiksy lata dziewięćdziesiąte. Tutaj mega sentymentalna podróż, tu coś nowego, ale właśnie z tamtych lat, plus mały bonus jest od T M-SEMIC. Widzieliście to, ja się cieszę. Obydwa komiksy to dla mnie zakup był obowiązkowy. Za chwilę wracam z Marvelem, a następnie zrobimy tutaj porównanie, zestawimy z T M-SEMIC i jedziemy z tym wozem do przodu. A tymczasem mówię wam cześć i do zobaczenia, trzymajcie się.